Cześć, dziś chcę Ci pokazać urządzenie z firmy Mechanic. Jest to DUSTER 45 i służy to do cięcia, jak nazwa wskazuje, do cięcia 45 pod kątem joli na płytkach gresowych. Kosztuje około 200 zł. Tak to wygląda. To urządzenie nie ma prowadzenia, to się prowadzi normalnie tak, jakbyś robił z łapy. To ma tylko odciągnąć kurz. Tak to wygląda zamontowane na szlifierce z jednej strony, z drugiej strony tak. Montujesz oczywiście na osłonie szlifierki. Ja tutaj mam założoną tarczę też od Distara, tarcza Progress z segmentem wysokim na 20 cm z jednej strony, z drugiej strony niższy. Cena tej tarczy 118 zł. Możesz też używać tego typu tarcz z tym segmentem na 25 mm. No i teraz tak, chodźcie, ja sobie podepnę odkurzacz i chodźcie sobie zrobimy krótkie cięcie z łapy. Zobacz, tu jest ten pręt. Podjeżdżasz tak, żeby, widzisz, tak żeby ten ciężar szlifierki opierał się na tym pręcie. No i zaczynasz szlifować, ciąć. Dobra, tyle wystarczy, żebyście sobie mogli zobaczyć. No i to jest cięcie z łapy. Do tego potem bierzesz jeszcze delikatnie drugą szlifierkę z regulacją obrotów, dojeżdżasz padem i gotowe. To tyle. Zapraszam do sklepu proagmar.eu, kategoria cięcie 45. Dzięki, hej.